Chcę Wam powiedzieć, że
Pani Ela jest najlepszym instruktorem zawodów w całym Cistorze.
Jest to fajne miejsce, gdzie można uzyskać pomoc i fajnie wystartować.
W Cistorze czuję się bezpieczna i jest miła atmosfera.
Jest miło, fajnie i przyjemnie spędzać czas w Cistorze.
Jestem zadowolona z prowadzenia zajęć integracyjnych.
Dziękuję za daną mi szansę i poznaniu czegoś nowego.
Jest bardzo fajna atmosfera.
Że poznałam wielu ludzi z różnym bagażem życiowym.
CISTOR jest jednym dobrym wyjściem na, na, na przyszłość i no, można się wiele nauczyć rzeczy, które można y, no, skorzystać w przyszłości.
Ja jestem zadowolony, że jestem uczestnikiem tutaj w Cistorze. No i co? No i trzeba się zachowywać, trzeba się stosować do, do poleceń, zaleceń instruktorów, instruktorek. No i pracować uczciwie, rzetelnie, nie spóźniać się, uczestniczyć w zajęciach aktywnie. No i to wszystko i będzie dobrze.
No, mając jakiekolwiek problemy, idźcie z nimi do pracowników Cistoru.